Tę Ewangelię oczywiście wszyscy słyszeliśmy już w cudowną noc Bożego Narodzenia, ale dzisiaj ona jeszcze w tym okresie Bożego Narodzenia do nas powraca. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku Boga. Wszystko przez Nie się stało, a bez Niego nic się nie stało z tego, co się stało. W Nim było życie. Te piękne słowa z prologu świętego Jana Ewangelisty mówią nam w taki cudowny, trochę filozoficzny sposób o narodzeniu Pana Jezusa, ale też zwracają nam uwagę na to, że Pan Jezus przychodzi do nas jako Słowo, że mamy do dyspozycji coś szalenie ważnego i pięknego, a mianowicie objawienie Boże, Słowo Boże. Czasami rozmawiam z młodzieżą na spotkaniach przed bierzmowaniem i kiedy ich pytam, co to jest objawienie, to najczęściej mówią, że a to w Medjugorje, a to w Fatimie, a to w Lourdes. Niektórzy mówią, że w Licheniu objawiła się Matka Boża, ale bardzo rzadko ktoś z nich zauważa, że objawienie to jest właśnie Pismo Święte, że to jest Słowo Boże. I to Słowo Boże jest dla nas najważniejsze. Ono jest od Boga, ono jest Bogiem. I dlatego czasami słyszymy takie różne dobre rady, również w internecie. Gdzieś taką radę czytałem. I może dzisiaj warto byłoby tej rady posłuchać. A mianowicie, gdyby tak za każdym razem, kiedy przyjdzie Ci ochota zajrzeć w telefon komórkowy, powiadomienia na profile społecznościowe, czynisz to wiele razy każdego dnia, może kilkadziesiąt, może kilkaset razy. Gdyby za każdym razem, kiedy przychodzi Ci jakieś powiadomienie, nie spojrzeć w telefon, a otworzyć Pismo Święte.